Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w pierwszym odcinku nowej serii, na którą chyba wszyscy czekali. Może prawie wszyscy czekają jeszcze na dwie inne serie, które na pewno się pojawią już niedługo. A ja was zapraszam dzisiaj do Pucharu Narodów. Puchar druży... Dzisiaj mamy konkurs drużynowy w Wiśle. Przepraszam. Ale jak widzicie, oczywiście zmiana grafiki dzięki moim wspaniałym widzom. Dzięki nim właśnie tą grafikę tutaj otóż mam, więc dziękuję wam, żeście mi podesłali link do niej. Nie wiedziałem, że nawet istnieje. Jechałem chyba od paru sezonów na patchu właśnie od innego właśnie yy, twórcy. A cóż, ja tymczasem chyba zapraszam was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Oczywiście możecie wbić sobie na Discorda mojego, który będzie poniżej w opisie. A ja jeszcze proszę cię, Nick, żebyś się do mnie odezwał na priv na Discordzie. I no oczywiście, żebyś wbił na Discorda, żebym mógł wiedzieć, że to ty, a na pewno będzie to sprawdzane przeze mnie oraz innych członków mojej społeczności. Więc tu już, już teraz nie przedłużam dłużej, robimy... <coughs> Sorry. Nie, spokojnie, to nie korona, mnie korona jeszcze nie dopadła. No i cóż, lecimy. Puchar drużynowy, drużyny wybrane. Nie mamy oczywiście Finlandii, która no wycofała się już na samym początku. Włochy tak samo. Skocznie mamy ustalone, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć drużynówek mamy w tym sezonie, więc także malutko, ale za to jakie drużynówki rozpoczynamy w Wiśle. Ależ piękny obrazek Gregora Schlierenzauera. Piękny. No zaczynamy, rozpoczyna Japonia i rozpoczyna nie kto inny jak Ryoyu Kobayashi. Co to za kamera była? Moi państwo drodzy, ruszamy. Nie ma co tutaj za dużo gadać. Czas rozpocząć ten sezon z mocnym biczem i rozpoczyna tak też Ryoyu Kobayashi, sto dwadzieścia osiem i pół metra. Dobry skok Ryoyu. No zobaczymy jak następni, następne nacje. Michal Hayböck. Spójrzmy, oczywiście sobie też paczkę wziąłem od razu skoczków. Jak mogłem sobie podbrać, to podebrałem sobie wszystko. Michal Hayböck skakuje na prowadzenie. Świetny skok Austriaka, który pokazuje aspiracje. Piotrek Żyła. Oj, Piotrek, nie wygląda to dobrze ze strony Polaków. No i nie jest to dobry skok Piotrka Żyły, sto szesnaście i pół metra tylko. To jest w tej chwili trzecie miejsce, jeżeli chodzi o reprezentację i ogromna strata do dwóch nacji, które są przed nami. Czechy i Wojtek Sztursa. Oj, Czesi tutaj widzę, już są z grubej rury zacząć, ależ coś mu tutaj przeszkodziło w tej drugiej fazie. No i trzecie miejsce, no są przed Polakami, też dosyć sporą przewagę nad Polską mają. No niestety ten skok Piotrka Żyły katastrofalny. Robert Johansson, proszę Państwa.
No i teraz Robert Johansson, uwaga, świetnie tu się złożył do drugiej fazy, ale braknie chyba na prowadzenie. Trzecie miejsce, mimo że no lepsze noty od Austriaków, ale metr, półtora metra bliżej, no to robi różnicę. Szwajcaria, Sandro Hauswirth, jak to się to tak czyta, no to umiem czytać, ale chyba nie. No i Sandro Hauswirth, najsłabszy punkt myślę w Szwajcarii. Szóste miejsce aktualnie, na ostatnim miejscu nawet za Polską. Roman Siergiejewicz Trofimow. Niestety nazwisko mi się nie zmieściło, więc musiałem skrócić na Trofimow. No i Rosja rozpoczyna dalekim skokiem. Ponownie Rosja będzie się liczyć. Cztery dwudziestki otrzymał Trofimow Siergiejewicz, więc tutaj bez dwóch zdań na razie najlepiej. Słowenia, Timi Zajc. No, Timi Zajc, no nie jest na razie brany pod uwagę jako najsilniejszy. No, ale to piąte miejsce dla Słowenii, no na razie szału nie robiło. <clears throat> Sorry, będę tak co chwila niestety pochrząkiwał, bo coś mi stanęło na gardle. Nie, nie to. Konstantin Schmidt. Konstantin Schmidt, Niemcy, świetny skok Schmida. No i piąte miejsce, jeżeli chodzi o reprezentację. Na razie Rosja prowadzi. Mamy drugą turę. Junshiro Kobayashi. Oj, Junshiro ładnie wyszedł z progu. Junshiro i co ciągnął ten skok dla Japończyków sto dwadzieścia osiem i pół. No i Japonia jak na razie dobrze się pokazała. Filip Aschenwald, numer drugi. No i teraz uwaga, nie mieliśmy lata, nie możemy wiedzieć, jak reprezentacje skaczą, ale jak na razie Austria świetnie, sto dwadzieścia dziewięć metrów, pół metra bliżej od Hayböcka, a sześć dziesiątych lepsza nota, więc to pokazuje, jak równi w tym sezonie mogą być Austriacy. Klemens Murańka. Klimek, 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 daleko! To był ładny skok, nie oszukujmy się, i trzecie miejsce dla Polaków. No strata jest niestety, ale pokazał Murańka, że da się dobrze skoczyć. Filip Sakala. No, jakby się udało teraz Czechów wyprzedzić, byłoby dobrze, ale Sakala też talent nie tak najgorzej skoczył. <clears throat> No i niewiele tracimy, bo to już cztery punkty do Czechów, ale brawo dla Sakali za ten skok. Następnie Marius Lindvik. No Norwedzy bardzo blisko podium są, ale czy są w stanie tutaj zagrozić innym nacjom? No na razie nie wygląda na to. Lindvik sto dwadzieścia sześć metrów wskakuje na trzecie miejsce. Reprezentacja Norwegii.
<clears throat> I co biedna Szwajcaria ma zrobić, kiedy nie ma Kiliana Peiera przez cały sezon? No, muszą liczyć na to, że Simon Ammann wzniesie się na wyżyny skoków i otóż tak tak robi. sto trzydzieści i pół metra Ammanna najdłuższa odległość, ale co z tego jak strata? No do Polski już nie jest taka duża. No ale wiemy, że potem wcale nie, le-, nie lepsi będą skakać, no. Maksim Maksimoczkin. Oj nie. Rosja ma ten sam problem. Czwarte miejsce dla Rosji, spadli za Norwegów. No i teraz Słowenia, Peter Prevc. No, Słowenia nie odpuści dzisiaj, ale te skoki nie są na razie bez... są bez błysku Słoweńców. I piąte miejsce dla nacji słoweńskiej. <clears throat> Niewiele straty do Rosji. No i kończy drugą turę Pius Paschke. No i Niemcy świetnie, brawo! No to był jeden z takich skoczków, którzy mogą w tym sezonie zaskoczyć. Trzecie miejsce dla Niemców. No i niewielkie straty w czołówce. Trzecia tura, Daiki to rozpoczyna. Oj, Daiki to troszkę zepsuł ten skok Daiki, no i <clears throat> sto dwadzieścia dwa i pół, no obawiam się, że to jest bardzo za krótko, żeby tutaj się liczyć o podium już dzisiaj. Daniel Huber. No i Daniel Huber, no robi swoje Austriak. sto dwadzieścia osiem i pół metra, wysokie oceny, prowadzenie dla Austrii zdecydowane nad Japończykami. <clears throat> Dawid Kubacki, około stu czterdziestu trzech na prowadzenie potrzebujemy, ale my chcemy tylko sto trzydzieści, będziemy zadowoleni. No i koło stu trzydziestu tak się zakręcił Dawid, jednak nie sto dwadzieścia osiem i pół. No i na trzecie miejsce wskakujemy, nadal strata do Japończyków to jest dziesięć punktów. Wiktor Polasek. Wiktor Polasek, oj nie, tutaj chyba za nami już będą Czesi, tak jest. Daniel Andre Tande. No mogą teraz skoczyć do, na podium, jeśli Daniel Andre Tande skoczy rewelacyjnie, a zanosi się na daleki skok, brawo! sto dwadzieścia dziewięć metrów i wskakują na drugie miejsce za Austriakami. Tande się spisał, proszę bardzo. Dominik Peter.
Oj, Dominik Peter, dobre wyjście z progu, wysokie. No i podobny skok do Dawida, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, szóste miejsce. No naprawdę tutaj jeszcze Szwajcarzy będą z Czechami walczyć o ten awans do drugiej serii. Ilja Mankow. Można powiedzieć debiutant. Ile skoczy debiutant? Daleko! Świetny skok Mankowa! sto trzydzieści jeden metrów to jest najdłuższa odległość pierwszej serii jak na razie. No i Rosja goni, goni Austriaków. Anze Lanisek. No, robi się, robią się emocje przed ostatnią turą. No i Lanisek także daleko. <clears throat> Czwarte miejsce Słoweńców. Japonia spadła już na piąte. Jeden skok ile przekreślił. I Karl Geiger kończy trzecią turę. No i Karl Geiger, Karl Geiger daleko, mogą być liderami. I są sto trzydzieści metrów, czterysta cztery nota, jeden i cztery dziesiąte przed Austriakami i są Niemcy, trzecia Rosja. No i czwarta, ostatnia tura pierwszej serii. Yukiya Sato zaczyna. Yukiya Sato. Niezły skok. <clears throat> Noty też nie najgorsze, zważywszy, że Yukiya bardzo mocno krzyżuje narty. Stefan Kraft. Stefan Kraft, dobrze. Zrobił co miał zrobić, choć noty nie są za wysokie, rozbieżne od osiemnastu i pół do dwudziestu. No ale swoje zadanie wykonał. Kamil Stoch, sto czterdzieści trzy i pół potrzebujemy, żeby wyprzedzić tutaj Austriaków. No ale my się do Austriaków na razie nie przybliżamy. Kamil Stoch. No nie był to błyskowy skok Kamila. Widać, że jeszcze to nie jest ta forma, którą chciałby pokazać nam. No i straciliśmy niestety trochę dystansu do Japończyków. Czesmir Kozisek. Bardzo ważny skok, jeżeli chodzi o Polaków. Bo wiele od niego będzie zależeć, czy dobrze skoczy. No skoczył dobrze, ale czy na tyle? Nie, czwarte miejsce, sześć dziesiątych punktu za Polską, więc Polska raczej z awansu może się cieszyć. No i teraz Norwegia, Halvor Egner Granerud. Oj, będzie to ładny, daleki skok Graneruda. Oj, bardzo ładny skok, chyba najdłuższa odległość. Nie, sto trzydzieści i pół. No i na drugie miejsce wskakują, bardzo blisko już są Austrii. No i następny Gregor Deschwanden. No biją się z Czechami o awans. Więc tutaj, jeżeli Deschwanden chce wprowadzić swoją reprezentację, no to musi daleko skoczyć.
No ale niestety miejsce szóste, sorry, że taką przerwę zrobiłem chwilową, musiałem. I niestety miejsce szóste nie pomoże w tym. Jewgenij Klimow. Jewgenij Klimow, świetny lot, mamy liderów? Tak jest, pięćset trzydzieści siedem przecinek trzy, sto trzydzieści dwa metry Klimowa. No niewiarygodny skok. Žiga Jelar. Oj, chyba nie. To nie jest, to nie jest ten moment, żeby Žiga Jelar mógł tutaj błysnąć. Piąte miejsce za Japończykami. No i teraz Markus Eisenbichler. No może wprowadzić Niemcy po pierwszej serii na prowadzeniu. No ale trzeba daleko, bardzo daleko skoczyć. A Markus tym wyjściem z progu pokazuje, że no będzie ciężko. Miejsce, prowadzenie jednak jest jedną dziesiątą punktu przed Klimowem i przed Rosją. No a z tyłu Austria też niewielki dystans ma. Następnie czwarta Norwegia, piąta Japonia, szósta Słowenia, siódma Polska, ósme Czesi. Niestety Szwajcaria poza awansem do drugiej serii. No i cóż, czekamy na tą drugą serię, słyszymy się już za chwilę. No i cóż, wracamy do, po takiej krótkiej, bardzo krótkiej przerwie do skoków. Można powiedzieć taka piętnastominutowa przerwa w przyspieszeniu. No i Ryoyu Kobayashi rozpoczyna drugą serię skoków. Oj, tu już widać, że skok jest słabszy niż ten w pierwszej serii. sto dwadzieścia sześć metrów. No i chyba Japonia już się nie liczy tutaj o podium nawet. Michael Hayböck. Oj, Hayböck dowalił. Świetna dyspozycja na razie Hayböcka, jak widać. sto trzydzieści i pół, no i lider. Zdecydowany lider teraz. No i Austria przede wszystkim lideruje. Piotr Żyła. No od jego skoku się to wszystko zaczęło. No i widać, że Piotrek nadal tutaj nie skacze, choć ten skok o wiele lepszy jest. Ale to nie jest nadal ten błyskotliwy Piotrek Żyła z wysokimi ocenami za styl. Teraz osiemnaście i pół tylko noty. No i trzecie miejsce za Japończykami jeszcze lądujemy, ale troszeczkę się do nich chyba zbliżyliśmy, mi się wydaje. Wojtek Sztursa. Wojtek Sztursa, no czyżby nas Czesi teraz chłonęli? Tak, trzecie miejsce dla Czechów. Straciliśmy do Czechów dosyć sporo. No ale teraz Robert Johansson, no to jest poza naszą skalą na razie. Norwegia raczej tutaj, z, znaczy my z Norwegią nie mamy za dużych szans. Robert Johansson, miejsce drugie teraz, skakują przed Japończyków oczywiście. No i teraz ważna walka. Rosja, Roman Trofimow, Sergiejewicz.
I teraz pytanie, ile skoczy, czy przeskoczy tych Austriaków? No, tutaj chyba przegrają z Austriakami. Drugie miejsce, niewiele. Walka będzie trwać w następnych turach. Timi Zajc. Tutaj Słowenia raczej nie miała szans, żeby tutaj walczyć o prowadzenie. No i po tym skoku to mogą spaść za Polaków nawet. Miejsce, proszę bardzo, szóste. Są przed Polakami, ale niewiele, niewiele, więc tutaj walka o to szóste miejsce może nabrać zaraz rumieńców. Konstantin Schmidt. Oj, tutaj Niemcy chyba bez problemów. Choć nie powiedziałbym, że bez problemów. Co prawda prowadzenie jest, ale razem z Austrią, więc tutaj batalia rozpoczyna się na nowo. Pierwsze, można powiedzieć, cztery ekipy walczą tutaj o podium. No i zobaczymy, jak Japonia się ustosunkuje do tego. Czy będą próbowali nawiązać jeszcze walkę? No, nie wiem, czy mają w ogóle jakiekolwiek szanse, ale warto próbować, bo o to właśnie w tym sporcie chodzi, żeby pokonywać swoje bariery i w tej chwili Japonia i dokładnie Junshiro Kobayashi to robi. Filip Aschenwald. Filip Aschenwald, co on zrobił? sto trzydzieści dwa i pół w jakim stylu? No i mamy nowego lidera. No, jeżeli chodzi o odległość. No i myślę, że Austria tu się zabezpieczyła zdecydowanie nad ekipami innymi. Klemens teraz Murańka. Oj nie, Klimek słabiutko, już widać było po tym wyjściu z progu. O matko, jak nim tarbocze. No i mamy sto dwadzieścia sześć metrów w niezbyt pięknym stylu. Trzecie miejsce dla Polski. No i znowu nam Japonia uciekła. Filip Sakala. No Czesi teraz mogą przez to naprawdę uciec, bo Sakala w pierwszym skoku bardzo dobrze skoczył. No i drugi też będzie dobry, tak mi się wydaje. Tak jest. Około stu trzydziestu metrów, sto dwadzieścia dziewięć i pół. No i na trzecie miejsce Czesi wpadają i zaczynają gonić Japończyków. Marius Lindvik. Czwarte miejsce po pierwszej serii Norwegów. No ale do Austrii raczej się nie zbliżą. No musiałby się zjeść na wyżyny Marius Lindvik. A jak widać, no nie jest w takiej dyspozycji. sto dwadzieścia siedem, drugie miejsce. Teraz zaś Norwegia, Japończycy gonią, Czesi gonią Japończy-, Japończyków, więc tutaj bardzo ciekawa walka. Maksim Maksimoczkin. W pierwszej turze zawalił i w drugiej chyba też. I to tak zdecydowanie. Drugie miejsce co prawda jest, ale jedną dziesiątą punktu przed Norwegią. No raczej tutaj do Austrii już się nie zbliżą, wątpię. Peter Prevc. No Słoweńcy muszą uciekać spod topora.
Oj, zobaczymy, co zrobi Peter Prevc. Peter Prevc próbował jak najdalej. sto dwadzieścia dziewięć metrów, szóste miejsce za Czechami lądują. Niewiele, ale są. No i teraz Pius Paschke. Oj, raczej do Austrii się nie zbliżą. Oj nie, Austria poza zasięgiem póki co. osiemset cztery przecinek dwa to jest dziesięć i cztery dziesiąte punktu Austria ma przewagi nad Niemcami. To jest spora przewaga dosyć. No jedziemy trzecią turę, zobaczymy. Może tu się coś wydarzy jeszcze ciekawszego. Daiki Ito. No i Daiki Ito. Dobry skok, koło stu dwudziestu dziewięciu. Dokładnie sto dwadzieścia dziewięć. No i Daniel Huber. Daniel Huber jakby leczko spóźniony ten skok. I proszę bardzo, co tu się dzieje? sto dwadzieścia sześć i pół metra tylko Hubera. Czy to oznacza, że tutaj inne reprezentacje mogą teraz odrobić? Na to wygląda. Dawid Kubacki. Oj nie, na pewno nie Polska. Polska to tutaj skacze bardzo źle. Ale to bardzo źle. sto dwadzieścia pięć i pół. Trzecie miejsce. No my nawet nie możemy Japonii dogonić. To dopiero Austrii mówić. Wiktor Polasek. Wiktor Polasek, ale świetny skok. Czesi się włączają chyba w walce o podium. Trzecie miejsce, osiem dziesiątych za Japonią już są tylko. No i teraz Norwegia. Daniel Andre Tande. Daniel Andre Tande, ładnie leci Tande i to jest dobry skok. Miejsce drugie. Uciekli trochę tutaj Japończykom. Na pewno odetchnął trener tutaj Norwegów. No i Ilja Mankow. No, Rosja traciła dosyć sporo. No i Mankow tutaj nie odrobi za dużo. Próbował jak najdalej, ale to jest tylko sto dwadzieścia dziewięć metrów. Trzecie miejsce lądują za Norwegami. Anze Lanisek. No, trzeba daleko skoczyć Lanisek. No i to będzie dobry skok, mi się wydaje. Zrobił swoje Lanisek. sto trzydzieści, teraz sto dwadzieścia dziewięć i pół, szóste miejsce. No, skacze bez zastrzeżeń, no ale reszta musiałaby jeszcze dorzucić od siebie. Karl Geiger. No, mają szansę wyprzedzić Austriaków, bo naprawdę Austria zepsuła swój skok, ale czy Niemcy to wykorzystają?
No wykorzystali ile mógł Karl Geiger, sto trzydzieści metrów. No i drugie miejsce i tu jest cztery i sześć dziesiątych tylko różnicy, więc tutaj może się wszystko wydarzyć. Mamy ostatnią turę skoków dzisiejszego konkursu w Wiśle. No i Kamil Stoch rozpoczyna. No nie wygląda to dobrze już na progu ze strony Kamila. No i Kamil skacze sto dwadzieścia dziewięć metrów. To chyba był najlepszy skok Kamila tutaj. Žiga Jelar. No, Słoweńcy próbują się bić z Czechami, ale na razie im to marnie wychodzi, bo tutaj Czesi wyglądają lepiej. Žiga Jelar, świetny skok. sto trzydzieści jeden i pół metra, nota tysiąc pięćdziesiąt osiem przecinek jeden. No i teraz Czesmir Kozisek. Czy coś tutaj jeszcze się zmieni? Czy Słoweńcy wpadną na szóste miejsce, czy jednak Czesi pokażą wyższość? Oj, powiem tak, na styk będzie. Na pici kłak wygrywa Słowenia tę batalię. cztery dziesiąte punktu. Brawo dla Żigi Jelara, który tym skokiem pokazał, że jest w dobrej dyspozycji. Yuki Sato, piąte miejsce Japończyków. No i uwaga, Yuki Sato, Yuki Sato, no nie wiem, czy wygrali tą batalię. cztery dziesiąte ze Słowenią, ale nie, niewiele, bardzo niewiele. Jewgenij Klimow. No walczą o podium Rosja. Ale Klimow to będzie świetny skok, już to widzę. Bardzo daleki skok Klimowa. sto trzydzieści i pół metra, tysiąc sześćdziesiąt pięć przecinek dziewięć. No i Granerud ma nie, mały orzech do zgryzienia, trzeba sobie powiedzieć. Nie skoczy tego. Nie skoczy tego. Nawet spadną chyba jeszcze za Słowenię. Oj, czwarte miejsce nawet. Jeszcze za Japonię, Słowenię. Matko jedyna, jak w jednym skoku wszystko można sobie popsuć, nie? Markus Eisenbichler, batalia z Austrią. Markus, uwaga, Markus, nie, króciutko, tu nie będzie chyba batalii. sto dwadzieścia siedem, prowadzenie co prawda jest, no ale sto dwadzieścia sześć i pół myślę, że Stefan Kraft spokojnie powinien skoczyć. Oj tak, w zupełności. Kraft nawet chyba sto dwadzieścia osiem dorzucił, tak jest. Brawo, tysiąc siedemdziesiąt siedem przecinek siedem, więc to Austria. Tak jak realistycznie, tak można powiedzieć, tutaj wygrywa zawody przed Niemcami, więc tak samo się ułożyły pierwsze dwa miejsca. Niestety na trzecim miejscu nie mamy tutaj naszej reprezentacji Polski, tylko właśnie reprezentację Rosji. Czwarta Japonia, piąta Słowenia, szósta Norwegia, siódme Czesi i ósma dopiero jest Polska.
No cóż, tak wygląda ten pierwszy konkurs. Ja mogę sobie tutaj i no jeszcze zerknąć na, na, na ładnej grafice, żebyśmy widzieli tego Gregora Schlierenzauera. No i cóż, ja w tym momencie dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek się podoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie, a my się prawdopodobnie widzimy za parę dni w indywidualnym konkursie na Wiś- Wiśle Malince. Trzymajcie się, na razie, papa i hej!